Dobry wieczór, drodzy oglądający. Dzisiejszy filmik poświęcony mojej 72, a dokładnie konkretnym zmianom, jakie zaszły tutaj przez ostatnie kilka dni. Jak wiecie, moje boreli zaczęły dziwnie się zachowywać, chyba jakaś choroba je dopadła, no i część z nich przeniosła się na tamten świat, część wydałem, no i zostały mi tylko rybki przydenne. No, z racji tego postanowiłem zakupić coś, żeby pływało w toni, no i padło na pielęgniczki kakadu. Tutaj, jak widzicie, mamy samiczkę, młodą, ładną samiczkę. Są takie dwie. No i do kompletu jeszcze jest samczyk, który gdzieś tam w knie i się chowa. Czyli mam tutaj harem kakadu, dwie samice i samiec. Rybki bardzo młode. Mimo tego, że młode, bardzo ładne, bardzo ładnie wybarwione. No i zobaczymy, jak one będą się na dłuższą metę w moim zbiorniku sprawować. Tu może pokażemy samca. O. Tutaj mamy kolejną samiczkę. Rybki bardzo ciekawskie, zwiedzają nowe miejsce zamieszkania, ładnie żerują, uczą się na razie jeść nowych pokarmów, ale dobrze wszystko rokuje, jeżeli chodzi o ich stan i o ich zachowanie, więc jestem dobrej myśli co do tych ryb. Zobaczcie tutaj. O, teraz mamy je w pełnej krasie. To jest taka najpopularniejsza odmiana kakadu, wersja orange. Praktycznie w większości zoologicznych można te rybki w takim ubarwieniu dostać. Tutaj robi się już ciemno, więc taki dam ogólny rzut na baniak. Może troszkę rozjaśnię, bo zrobiło się faktycznie ciemno.
No ale cóż tutaj jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o ten baniaczek? No, jak tutaj to rozjaśnić? No widzicie, jakieś, o, teraz jest lepiej. Jeżeli chodzi o anubiasy, trochę kondycja ich się poprawiła. Mianowicie wypuszczają co jakiś czas nowe listki. Liści nie gubią, no i wiele z nich kwitnie. Tu mamy jeden kwiat, tutaj jest drugi. To też chyba dobrze świadczy o warunkach w zbiorniku. Jeżeli idzie o kryptokorynę, już nie gubi liści. Podawanie potasu przyniosło oczekiwany rezultat. Jest o wiele lepiej. Cóż jeszcze można dodać? I ktoś tutaj pytał, jak ja te anubiasy mam zamocowane. W bardzo prosty sposób. To są takie wielkie puzzle roślinne. Jedna roślinka jest zahaczana o drugą. To wszystko opiera się na takiej instalacji z korzeni. Nie ma tu żadnego kleju. Roślinki są powciskane w luki między korzeniami i pozahaczane jedna o drugą. Dlatego tutaj czasem są bardziej widoczne korzenie, czasem mniej, ale to jest taka misterna konstrukcja bez użycia kleju. I tak to wygląda. Myślę, że wygląda całkiem przyzwoicie, a najważniejsze, że rośliny tutaj mają się coraz lepiej, a ryby dobrze rokują na przyszłość, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, no i miłego.